Jeśli chcesz pracować z wieloma obiektami naraz, grupowanie może to znacznie ułatwić. Załóżmy, że chciałbym tę grafikę, którą widać na slajdzie, przesunąć na środek. Ona składa się z 5 różnych kształtów. Mógłbym oczywiście przesuwać te kształty każdy z osobna, ale to wymagałoby ode mnie odpowiedniego ich ustawienia. Poza tym, jak widać, jest to bardzo pracochłonne. Kliknę Ctrl Z, aby wrócić z powrotem do oryginalnej lokalizacji. Mógłbym je również wszystkie zaznaczyć, klikając na każdym z nich z przytrzymanym klawiszem Shift. Po zaznaczeniu wszystkich mogę przesunąć którykolwiek z nich, przesuwają się wszystkie pozostałe. Jeszcze inny problem, który można by było napotkać, zmiana rozmiaru takich obiektów. Jeżeli teraz bym zaznaczył wszystkie te obiekty, inny sposób jest podobny do programów graficznych. Przeciągam myszką, zaznaczając obszar większy niż obiekty, które chciałbym zaznaczyć. W ten sposób zaznaczam je wszystkie. Jeżeli teraz spróbuję zmienić rozmiar któregokolwiek z nich, to rozmiar się zmienia, ale spójrz, niezachowywane są proporcje oraz niezachowywane jest odpowiednie rozmieszczenie tych obiektów. Kliknę Ctrl Z, aby to wycofać. Jeżeli te obiekty są wszystkie zaznaczone, mogę kliknąć na którymkolwiek z nich prawym przyciskiem myszki i wybrać polecenie grupuj, a następnie grupuj. W ten sposób te wszystkie obiekty zostały zgrupowane i stały się tak jakby jednym. Teraz mam znacznie ułatwione przemieszczanie takiego obiektu. Wystarczy, że zaznaczę dowolny fragment tego obiektu i mogę taki obiekt przesunąć bardzo łatwo w dowolną stronę. Nie muszę już zaznaczać wszystkich tych obiektów, ponieważ to jest teraz jeden obiekt. I drugi ogromny plus, zmiana rozmiaru. Jeżeli teraz zmieniam rozmiar całego tego zgrupowanego obiektu, to zwróć uwagę, zachowane są wszystkie proporcje. Jak widać, grupowanie znacznie ułatwia pracę z wieloma obiektami naraz. Aby rozgrupować takie obiekty, wystarczy kliknąć na takiej grupie prawym przyciskiem myszki, wybrać polecenie grupuj, a następnie rozgrupuj.